25 września 1943. Rosjanie odebrali Smoleńsk, a Mussolini utworzył rząd republikańsko-faszystowski. Wszystko zaczyna być możliwe. Do czego jeszcze dojdziemy? Może do powołania dynastii Romanowów na tron rosyjski przez Stalina, który obejmie posadę Rasputina. Ma pełne kwalifikacje. Ten rząd republikańsko-faszystowski podziałał na mnie jak proszek na psik. Mam ochotę kichać, obcierać łzy i zakichać się na śmierć nad tym bezbrzeżnym oceanem czego? Głupoty? Kretynizmu? Szarlatanerii? To nie oddaje tego, o co tu chodzi. Jest to jakiś ocean gnoju zaraszany perfumami, w którym kąpie się wielki dom obłąkanych, jakim jest tak zwana ludzkość. Mussolini tworzy rząd republikańsko-faszystowski. Stalin jest obrońcą demokracji. Demokratyczny komunizm. To przyjdzie. Nawet niezłe. Hitler broni kultury Zachodu. W ogóle wszyscy czegoś bronią. A poszczególny człowiek z resztkami mózgu w czaszce musi się bronić, żeby nie zakichać się na śmierć i nie oszaleć. Największą troską każdego powinno by być w tej chwili nie to, żeby wyjść jako tako cało z tej zawieruchy, ale żeby wyjść z resztkami przytomności. To będzie najtrudniejsze. Jedno jest pewne. Gdyby posadzić dziś przy radiu najmocniejszą głowę i zmusić ją do słuchania wszystkiego i czytania wszystkiego, po tygodniu można by zamknąć takiego osobnika w zakładzie psychiatrycznym bez orzeczenia lekarskiego. Po prostu na oko. Wcale nie to, co się dzieje, lecz to, co się mówi i pisze, ma w sobie wszystkie cechy dnia nadejścia Antychrysta. To, co się może stać, jest ograniczone i to, co się dzieje, przemija. Ale raz rozpętana noc dusz i mroki myśli muszą długo czekać na świt. Odczuwam to wprost fizycznie. Czuję się wsadzony między dwie płyty jakiejś prasy i coraz bardziej ściskany. I równocześnie nie mogę krzyczeć, bo są rzeczy, wobec których zamiera głos. Pozostaje piekielne w swym milczeniu wołanie duszy.
Już dwie noce pełne huku i błysków na niebie. Anglicy latają na Włochy. Dziś w nocy ranny bombowiec, palący się jak pochodnia, przeleciał nisko nad połową Paryża i rozwalił się na dachu magazynu Luwru. Zwęglone szczątki załogi odnajdywano wokoło. Cóż za atrakcja. 26 września 43. Zamieniłem się w maszynę rotacyjną do czytania. A więc nie linia Dniepru. Rosjanie przeszli Dniepr w 6 miejscach. Walki toczą się już pod Kijowem. Ciepło, ciepło, coraz cieplej. Niedługo zaczną nas uwalniać i uwolnią nas na 50 lat. Cinquante ans de vie parisienne armory. Sprawa Dreyfusa, galeria minionych osób i przebrzmiałych nazwisk. Willy i Colette Rachilde, Paryż 1900. Słabo pisane, koniunkturalnie. Jest na to moda, więc trzask. 28 września 43. Uparte pogłoski o zawieszeniu broni sowiecko-niemieckim. Już wisi w powietrzu, już podjęto kroki za pośrednictwem Turcji. Wygląda to na rosyjski szantaż, przy pomocy którego chcą wymusić na drogich sprzymierzeńcach różne rzeczy, puszczane przez komunistów na rozkaz Moskwy. 1 października 43. Pogłoski o porozumieniu sowiecko-niemieckim stały się tak uparte, że Niemcy zdementowali je dziś oficjalnie. We Francji zaczyna się coraz bardziej ujawniać zorganizowany opór. Młodzi ludzie, skazani na wyjazd do Niemiec, organizują się w oddziały uzbrajane z powietrza przez Anglików. Robią zamieszanie. Zaczęło się od palenia zbiorów i niszczenia maszyn rolniczych. Teraz coraz częściej dochodzi do zwyczajnych rabunków, bo chłopi niczego nie chcą dać dobrowolnie i do zabijania kolaboracjonistów. Oczywiście sprząta się przy tym niewinnych i przeciwników politycznych. Francja dotąd spokojna zaczyna być niespokojna. Anglicy i Amerykanie utknęli we Włoszech Południowych i będą zimować. Mogło być lepiej. Rosjanie idą naprzód, Niemcy tracą powoli owoce wszystkich zwycięstw.